Hej! Dzisiejszy filmik jest odpowiedzią na pytania, które bardzo często mi zadajecie na temat pielęgnacji skóry pod oczami. A o co właściwie chodzi osobom, które do mnie bardzo często piszą z zapytaniami? Chodzi o to, czy oleje można stosować pod oczy. I dlatego nagrałam ten filmik, żeby rozwiać Wasze wątpliwości, jak to naprawdę wygląda z tymi olejami. Czy stosujemy je pod oczy, czy po prostu omijamy te okolice, no bo pada wiele takich stwierdzeń, że oleje są za ciężkie na te okolice. Powiem Wam, jak to wygląda w moim przypadku. Ja osobiście stosuję i rekomenduję stosowanie olejów pod oczy. Jakoś nie rozgraniczam pielęgnacji całej skóry twarzy od pielęgnacji skóry pod oczami. W moim przypadku absolutnie tak nie jest i wydaje mi się to dobrym trendem. To pielęgnacja tradycyjna kazała rozgraniczać pielęgnację skóry na skórę czoła, policzków, brody, szyi od skóry pod oczami, bo skóra tam jest delikatniejsza. Owszem, jest, ale wiadomo, o co chodzi w pielęgnacji tradycyjnej. Chodzi o to, żeby było jak najwięcej produktów, żeby stworzyć potrzebę, no i żeby później te produkty były zbywane. To jest czysty interes, czysta kasa, a wcale, wcale nie ma takiej potrzeby. Po prostu dopasowujemy olej do naszej skóry pod oczami i taki stosujemy również na całą twarz. Tutaj według mnie naprawdę nie ma żadnych przeciwwskazań. Czasami są wyjątki oczywiście, no ale to już byśmy się musieli wgłębiać w taką już pielęgnację bardziej skonkretyzowaną, na przykład jeżeli chodzi o masło shea, które również jest olejem, w zależności od temperatury, to nakładane pod oczy może powodować opuchnięcia i worki pod oczami, nakładane wieczorami, bo w dzień wcale się tak nie dzieje. Także są takie małe niuanse, o których należy pamiętać i które należy mieć na uwadze, ale to są szczegóły, to są już konkretne sprawy. Ogólnie ja stosuję i polecam stosowanie wszelkiej maści olejów, maseł pod oczy. Nie rozgraniczam absolutnie tej pielęgnacji. Na przykład kapitalnym olejem pod oczy i na całą twarz jest taki olej kocankowy. On niweluje opuchnięcia, worki, cienie, więc na te wszelkie problemy, które występują na skórze pod oczami, jest genialny.
Naprawdę genialny i jeżeli masz problemy właśnie tutaj w tych okolicach, no to wypróbuj właśnie olej z kocanki, świetnie działa. Oczywiście nie nanoszony na sucho, bo jak nanosić olej, jak z nim postępować, żeby nie wysuszał skóry, również znajdziesz taki film na moim kanale i to jest bardzo, bardzo ważny punkt. Trzeba wiedzieć, w jaki sposób nanosić olej na twarz, żeby sobie nie narobić szkody. No i dodatkowo muszą być to oleje bardzo dobrej jakości, absolutnie nieprzeterminowane, bo jeżeli zastosujesz taki przeterminowany olej, to możesz dostać nawet jakiegoś niekontrolowanego wysypu. No bo tak skóra zareaguje na przeterminowany produkt. Także są to takie szczegóły, takie niuanse, o których należy pamiętać. Ale absolutnie nie rozgraniczam olejów, czy to pod oczy, czy to do reszty twarzy. No, podałam tutaj przykład oleju kocankowego, ale ja olej z kocanki stosuję również na całą twarz, także w przypadku jak się paćkam tym olejem z żelem hialuronowym, bo ja to robię w ten sposób, no to nakładam na całą twarz. Oczywiście, jeżeli chodzi o stosowanie pod oczy, wokół oczu, bo to już nie chodzi pod oczy, tylko smarujemy wokół oczu, tej skóry tutaj też nie omijamy, także robimy to pod oczami i nad oczami, można powiedzieć, no to uważamy, żeby ten olej nam się nie dostał do oka, ale to dotyczy każdego preparatu. Niemniej niektóre oleje, na przykład taki skwalan kosmetyczny z oliwek, jeżeli się dostanie do oka, to nic się nie stanie, ale na przykład jeżeli wpadnie do oka olej rokitnikowy, no to już strasznie piecze, czy olej tamanu. Także trzeba bardzo, bardzo uważać. Podobnie jest z hydrolatami, również można stosować je pod oczy, ale takie hydrolaty jak porzeczkowy, lawendowy czy hydrolat aloesowy już nie, bo one jednak są agresywne, mocno działają i mogą oczy nam podrażnić. Także tutaj w przypadku hydrolatów jest trochę inaczej, ale hydrolaty są płynne i bardzo łatwo mogą wpłynąć po prostu do oka. W przypadku olejów tego nie ma, bo jeżeli nanosisz olej na wilgotną skórę twarzy, to nie dajesz tego oleju dużo. Kilka kropli dokładnie rozsmarowujesz i dbasz o to, żeby olej nie migrował do oka. No mi się często zdarza, że tak sobie nałożę tego masła shea pod oczy, że jednak mi migruje, ale nie robi nic, nie podrażnia, tylko po prostu robi się taka mgiełka, wiadomo, olej, no to jak wejdzie do oka, to trochę to spojrzenie jest inne, takie zamglone przez chwilę i to tylko przez chwilę. Dlatego uczulam, żeby uważać, żeby ten olej czy masło nie dostało się do oka ze względu właśnie na takie aspekty.
Podrażniają, tak jak olej rokitnikowy czy olej tamanu, ale nie muszą. No, tak jak w przypadku masła shea czy skwalanu z oliwek, absolutnie nie muszą podrażniać, tylko będzie taki dyskomfort tłustości wokół i takiej mgiełki przez jakiś tam czas. Także spokojnie możesz używać tych olejów, które używasz do pielęgnacji twarzy, również do skóry pod oczami. Nic złego się nie stanie, a wręcz przeciwnie. Skóra pod oczami jest zdecydowanie cieńsza i tutaj możesz jedynie nałożyć mniejszą ilość tego preparatu, czyli tego roztworu żelu hialuronowego z olejem, czy jeżeli nakładasz na wilgotną twarz samego oleju, no to dajesz go zdecydowanie mniej, bo tutaj nie ma potrzeby paćkania tak dużo i jeżeli dasz tego oleju zdecydowanie mniej, no to olej nie będzie miał możliwości migrowania do oczu, nie będzie tego dyskomfortu, nie będzie tego uczucia zamglonego oka, które jest naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne. Ja tego nie lubię, więc też staram się jednak, żeby mi te masła i oleje do oczu nie migrowały, ale absolutnie nie rozdzielam tutaj, że na przykład do twarzy stosuję jakiś olej, dajmy tamanu, a pod oczy stosuję olej śliwkowy. Nie, absolutnie tak nie robię. Jak stosuję olej śliwkowy, to na całą twarz, olej tamanu też na całą twarz, tylko uważam, żeby nie dostało się do oczu, bo nie lubię czuć jednak tego dyskomfortu, a niektóre oleje mogą podrażniać, jak w przypadku oleju rokitnikowego. Także jeżeli masz jakieś obawy, czy stosować, to nie miej. Jeżeli Twoja skóra twarzy toleruje dany olej, to również skóra pod oczami będzie go tolerować. To jest ta sama skóra, tylko troszeczkę cieńsza. Jest inaczej w przypadku skóry reszty ciała, bo skóra twarzy, wiadomo, jest delikatniejsza, jest bardziej wrażliwa niż skóra reszty ciała. I może być tak, że na przykład Twoja skóra twarzy nie toleruje danego oleju, a już skóra reszty ciała tak. Ale w obrębie twarzy to nie ma większego znaczenia. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam Ci tę kwestię stosowania oleju pod oczy, czy stosować ten sam olej na twarz, na skórę twarzy i pod oczy. I mam nadzieję, że jeżeli będą nadal spływać do mnie pytania tego typu, to ten filmik wyjaśni tę kwestię. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Oczywiście nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, ze wszystkimi moimi informacjami. Byłoby mi bardzo miło również za komentarz, za łapkę w górę, ponieważ to zwiększa moje zasięgi, a tym samym pozwala na rozwój kanału. No i jeżeli interesują Cię moje treści, jeżeli chcesz, abym je nadal zamieszczała, no to Pewnie mnie zrozumiesz. Oczywiście z góry za to dziękuję. Serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu. Pa, pa!